Dzień dobry, dzień dobry, witam się z Wami na przeglądzie w PEPCO i zobaczcie, jaką mamy prześliczną bluzeczkę za 25 zł. Od rozmiaru S do XXL, więc naprawdę fajne, duże rozmiary. Tu ma taką koroneczkę, zaraz zobaczymy, jak wygląda na dole. Na dole jest całkowicie prosta. Jeżeli jesteście tutaj pierwszy raz, to pamiętajcie o lajkowaniu, komentowaniu, subskrybowaniu. Możecie sobie włączyć dzwoneczek, żeby przychodziło do Was przypomnienie. Wy nic za to nie płacicie, a pomagacie mi w rozwijaniu mojego kanału. Dobra, także tutaj tak się nagadałam z samego rana. Następnie mamy plecaczek i jak widzicie są dwa rodzaje. Pokażę Wam z drugiej strony, jak on wygląda. I kosztuje 40 zł. 40 zł, taki mały beżowy plecak. I jak widzicie, on tutaj na ten jeden ma tutaj takie ćwieki. Ten drugi również kosztuje 40 zł, ale ten drugi ma złoty zamek. Szkoda, że nie ma ze srebrnymi dodatkami, bo wiem, że większość z Was, znaczy większość, dużo z Was lubi srebrne. Ja na przykład lubię złoty, ale no taka jestem sprawiedliwa, bo fajnie by było, gdyby był również ze srebrnymi dla Was na przykład, nie? Ktoś lubi sobie kupić ze złotymi, ze srebrnymi dodatkami. O tak, dobra. Tu mamy sukienusię za 40 zł. Tu kończą się guziczki. Jest takie odcięcie. Ciężko to dojrzeć, bo bardzo dużo jest wzorów na tej sukience. Dobra. Z przodu jest krótsza, z tyłu troszeczkę dłuższa. Cieniutki, fajny materiał. I zobaczymy rękawy. Rękawy wyglądają tak, na takiej gumeczce cieniutkiej. Dobra. I z drugiej strony wygląda tak. Zostańcie do końca. Dzisiaj troszeczkę dłuższy przegląd. Wrzuciłam również coś dla naszych mężczyzn, mężów, chłopaków i tak dalej, i tak dalej. Może coś fajnego znajdziecie. Któraś z Was mnie prosiła, więc wrzuciłam ubrania męskie. Za 15 zł od S do 3XL. Słuchajcie, macie taki t-shirt z napisem, oczywiście określeniem wszystkich nas, czyli beautiful, czyli jesteśmy piękne. Dobra, tak wygląda. Szary t-shirt z czarnymi napisami. Co my tutaj jeszcze mamy? Tu mamy jeszcze taką bluzeczkę, to już będzie bardziej elegancka bluzeczka za 25 zł. Także naprawdę zobaczcie, jakie te ceny są niskie jeszcze w porównaniu do innych sklepów, jak chodzicie po innych sklepach. Tu za 25 zł taka bluzeczka. Jak widzicie, pokazywałam Wam tam, że są dodatkowe guziczki. Tutaj ma jeszcze na ramieniu taki guziczek mały złoty. No i tak wygląda. Z przodu jest... Nie, myślałam, że krótsza. Chyba że tak wisi, że nie widać, że jest krótsza. Dobra.
Jeszcze tak już się odsunę troszeczkę, żeby wam pokazać. I z tyłu to już widzieliście. Dobra, co ja tutaj jeszcze mam? Zobaczcie, jakie prześliczne torebunie. 30 zł kosztuje i znowu ze złotym. No bardzo fajnie, ja się cieszę. Tylko gdzie jest dla kobiet, które lubią srebrne dodatki? Zobaczcie, też by pięknie wyglądało. Taki różowy ze srebrnym. Śliczne są. Bardzo ładne, takie malutkie. Teraz akurat wesela, jakieś różne imprezy. Wiadomo jak to latem. Są również czarne takie torebki. Dobra, idziemy dalej. Tak idę wam po kolei, więc troszeczkę tak będzie mieszanie. Troszeczkę bluzki, troszeczkę torebki. 20 zł od S do XXL. Bardzo fajny materiał w dotyku. Tu widzicie takie pufiaste rękawki. Czekajcie, muszę to poprawić, żeby to wszystko ładnie wyglądało. I na końcu jest prosta. No i taka bluzeczka z pufiastymi rękawkami. Po prostu. Idziemy dalej i już pokazuję Wam te torebeczki w wersji czarnej. Pamiętajcie, że one 30 zł kosztują, więc naprawdę niedużo. Czekajcie, jak to się odpina? Może dam radę? Tu chyba się wdusza. Jest, udało mi się. Udało mi się, słuchajcie. Chciałam Wam pokazać środek, ale <laughs> wiecie, jak to jest nowa torebka, dobra. Jest kieszonka na kartę, na jakiś, nie wiem, telefon. No telefon to może tam się nie zmieści, chociaż nie wiem. Ale fajnie, jak jest oddzielna jakaś kieszonka na wrzucenie sobie na przykład pieniędzy, żeby tak one nie były w głównej tej przegrodzie. Dalej mamy plecaczki. Zobaczcie, tu jest plecaczek czarny, inny niż tamte. I ten kosztuje 30 zł, więc ten jest tańszy o dyszkę. I jak widzicie, macie czarny, tylko znowu ze złotymi. No kurczę. Nie wiem, jakieś wyskoczyło mi tutaj wszystko <laughs> ze złotymi dodatkami. Dobra, mamy również przepiękną nową bieliznę. Jest to hit gazetkowy. Wiem, że większość z Was nie lubi takiej bielizny, woli bawełnianą, ale czasami też fajnie założyć jest taką. No nie. Tadam! Musiało się to zdarzyć, musiało. Poczekajcie, pokażę Wam cenę. 10 zł kosztuje i od S do XL, ale wiadomo, że one się rozciągają. No i wejdzie na większy rozmiar. Ja często kupuję rozmiar L, a mam troszeczkę większy, tylko cicho, bo się wyda, żeby nikt nie wiedział. <laughs> Dobra.
Następnie mamy staniki. Staniki są też również bardzo, bardzo ładne. Jak widzicie, z drucikami, takie usztywniane. Fajne paseczki, bo jak widzicie, te ramionczka są takie podwójne. Dalej są takie szersze ramionczka, żeby utrzymywały ten biuścik fajnie. 20 zł kosztuje taki stanik, więc możecie sobie skompletować. Zobaczcie, tutaj jest połączone, tak? Możecie sobie skompletować. Będzie to super wyglądało. Ale widzę, że są również inne majtki. Jak widzicie, tutaj z przodu są takie, z tyłu są koronkowe, całe koronkowe. Całe koronkowe, tylko czy ja tu gdzieś znajdę cenę? A, tu z boku mam 8 zł. Tak, 8 zł kosztują te majtusi. Wszystkie są tak podobne do siebie, tą koronką i tym kolorem, że już nie wiem, które chwytać. Dobra, tu mamy takie pełne, czyli normalne majtki za 8 zł również i do rozmiaru XXL, ale pamiętajcie, że ten rozmiar więcej można, co można? Można wciskać, one się rozciągną. Tu mamy taką fajną bluzeczkę. I ja jak takie widzę, to jest po prostu moje marzenie, żeby kiedykolwiek jeszcze taką założyć. Prześliczne one są. 15 zł kosztuje od S do XL. Dobra, odwieszam. Czy ja coś tutaj jeszcze mam? Tak, jeszcze tutaj mam takie majtki. One kosztują również 8 zł od S do XL. Z przodu wyglądają tak. A z tyłu są, już Wam mówię, jest taka jakby siateczka, a ta siateczka jest podwójna, bo patrzę, że coś grubsze troszeczkę. Jak dam radę, to Wam pokażę. Poczekajcie, ona się super tu rozciąga i zobaczcie, ona tutaj nie jest ucięta, tylko jest tak jakby zawinięta i taki jest podwójny ten materiał. Dobra, przechodzimy do t-shirtów, które wiszą na wejściu. Zobaczcie, jakie ładne. I do tych t-shirtów są również spodenki. Tak wygląda bluzka. Poczekajcie, muszę tu poszukać. Tak, a tutaj są do tego spodenki. Tu jest bluzka. Jest to w takim komplecie, jakbyście szukali. O, tak to wygląda. Od rozmiaru S do XL i kosztuje 30 zł. Ale to wiadomo, że to są dwie sztuki, czyli macie spodenki i bluzeczkę. Ale spodenki są świetne teraz. Młodzież bardzo lubi chodzić. Moja córka na przykład bardzo lubi chodzić w takich. Bardzo fajne. Ale kolor jakiś świetny, bardzo mi się podoba. Takie prążkowane. Jak widzicie, macie również tutaj wersję fioletową.
Wersję fioletową i ta kosztuje 25 zł, kurczę. 25. Tak to jest namotane, nawieszane, że ja nie wiem, co tutaj jest. Dobra. To idziemy dalej. Idziemy dalej i jesteśmy już na dziale męskim. Pokażę Wam trochę koszulek. 15 zł od M do XXL, ale wiecie, jaki ten dział męski jest XXL? To jest już takie duże, że na przykład no ja bym się owinęła dwa razy. Ale to fajnie, bo są również więksi mężczyźni i również potrzebują fajnych ubrań. Tu macie wersję czarną. Zobaczymy, czy taka sama cena, bo widzieliście, że tam była 5 zł taniej. Nie, tu jest to samo. Tu jest to samo, tylko w wersji czarnej. Super, fajne koszulki. Co my tutaj jeszcze mamy? Jeszcze coś tutaj Wam poszukam. Tu mamy jeszcze taką. Czekajcie, wyjmę ją, żeby ją było widać. Jak widzicie, jest naklejka Soft Touch, czyli miękka w dotyku, miła w dotyku, 20 zł kosztuje. I również do rozmiaru XXL, biała z takim nadrukiem z przodu. Dobra, odwieszę ją. Co my tutaj jeszcze mamy? A nie, to jest taka sama. Zapraszam Was do wczorajszego mojego odcinka holu zakupowego z Biedronki. Trochę tam do Was pogadałam. Chciałyście przepis na zupę gołąbkową, a może wrzucę na swój drugi kanał, wtedy będziecie mieli fajniej to wszystko pokazane. Tu mamy za 20 zł koszulkę. Na tym moim drugim kanale jest tylko jeden film, <laughs> także może zacznę rozwijać również ten drugi kanał. 20 zł kosztuje następna. Może zacznę wrzucać właśnie takie przepisy, które robię w domu. No i które mi się tak sprawdzają, są bardzo dobre. 15 zł mamy od M do XXL. Zastanawiam się, dlaczego nie ma rozmiaru S. Przecież są mężczyźni, którzy noszą rozmiary S. Nie rozumiem tego, dlaczego tutaj akurat nie ma takich rozmiarów. Dobra, tu mamy za 15 zł, również takie same wymiary. Co tu jest napisane? Najbardziej w pracy lubię urlop. <laughs> Akurat na teraz. Taka zielona, ale ładne kolory. Zaraz zerknę, czy jest jeszcze coś innego. Jest jeszcze pomarańczowa i tu jest jeszcze taka. Tu jest jeszcze taka, kosztuje 20 zł i również rozmiary od M do XXL.
Dobra. Naprawdę tych t-shirtów teraz dla mężczyzn jest bardzo, bardzo dużo. Tu mamy za 25 zł od M do XXL spodenki granatowe. Tak się prezentują. Jeszcze do nich jest koszulka, ale to pokażę Wam za chwilę. Tak wydaje mi się, że to jest do nich. A może ktoś lubi bokserki? Zobaczcie, jakie śliczne. 20 zł od M do XXL. Fajne, bardzo ładne. Bardzo fajne kolory. Nie jakieś czarne. O kurczę, tu z tyłu jest jeszcze coś innego. <laughs> Tu mamy w takiej liście 20 zł kosztuje. Także tak kolorowo możemy ubrać swoich mężczyzn. Dobra. Zobaczcie, buty, trampki, kapcie, klapeczki. Jest tego naprawdę bardzo dużo. I przejadę już Wam tutaj tylko tak te koszulki, bo jest ich naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dużo. Zobaczcie, tu jaka fajna bokserka biała. I lecimy niżej. Może ktoś potrzebuje dresów, to tutaj mamy z Batmanem chyba tak. Dresy z Batmanem. 40 zł od M do XXL. Tak, 4 dychy. Tak wyglądają. Mają kieszenie, mają sznureczki z przodu. Zobaczymy z tyłu, czy coś jest. Nie, z tyłu są takie po prostu czyste. No właśnie, pokazywałam Wam tamte spodenki i do nich jest nie ta koszulka, o ta koszulka. I słuchajcie, nie wiem, czy zauważyliście, ale dużo teraz dziewczyn chodzi w takich luźnych, dużych ubraniach i moja córka za 15 zł właśnie kupiła sobie taką bluzkę tutaj i jest bardzo zadowolona. Ale fajna, <laughs> marynarska. Wiecie, że ja mam słabość do pasków, jak widzę coś, gdzie są paseczki, to zaraz kojarzy mi się właśnie z wakacjami. 25 zł kosztuje taka bluzka marynarska. Dobra, jeszcze tą Wam tu pokażę. Mam nadzieję, że już więcej nie chwycę żadnych koszulek, bo to chyba będzie koszulkowy przegląd. No nie, tu jeszcze są fajne. Nie, to już koniec. Następnym razem pokażę Wam coś innego, tylko napiszcie mi koniecznie w komentarzu, co byście chcieli zobaczyć. No i tak, zapraszam Was do wczorajszego mojego odcinka. Życzę Wam miłego, słonecznego dnia. Trzymajcie się, cześć.